Witaj w świecie Glitcharrii. To kraina, w której króliki dają władzę nad światem, a od tego, czy one przeżyją, zależy to, czy przeżyję także ja. To dziwne, ale na swój sposób piękne. Przed ubiciem Moonlorda i także kultysty muszę wybudować arenkę i w drodze do dungeonu mogę wam uchylić delikatnie rąbka tajemnicy. Sposób, jaki wykorzystam, został odgadnięty tylko i wyłącznie przez jedną osobę. A osoba ta nazywa się taki tam pan. Wpadł on na to, że króliczki wykorzystam do tego, żeby pominąć kompletnie filary. I tak właśnie to zamierzam zrobić. Światy Terrarii bazowane są na dosyć dziwnych prawach fizyki, mianowicie takich, że na danym obszarze możemy mieć maksymalnie bodajże dwustu żywych N P C-ów. Zasadę tą możemy wykorzystać na swoją korzyść i przeciągnąć ją delikatnie do tego, by po zabiciu kultysty nie wygenerowały się żadne filary. Potrzebujemy do tego statuetek kaczek albo statuetek królików. Zwykle ludzie wykorzystują statuetki kaczek. Jeśli oglądacie jakieś speedruny, to zobaczycie właśnie je, bo kaczki wystarczy postawić w wodzie i wtedy, kiedy kaczki respią się, zmienia się ich I D, kaczki zaczynają latać, blokuje to wtedy miejsce na spawnowanie się przeciwników, a raczej w tym momencie nie przeciwników, po prostu N P C-ów. To samo można zrobić jednak z królikami. Musimy jednak mieć Blood Moona albo wykorzystać do tego Vile Powder, Vile Powder, który robi się z grzybków z Crimson albo Corruption. Króliczki takie ze zmienionym I D zajmują miejsce na przyzwanie się potworków i kiedy ubijemy kultystę, możemy mieć zero pilarów na świecie, co oznacza, że gra myśli, że pokonaliśmy to i przyzywa nam od razu Moonlorda. Jest to fajny sposób na skipnięcie rzeczy i potrafi także pomóc przy walce z samym Moonlordem, ale o tym później. Jeśli podążacie moimi śladami i chcecie dokonać dokładnie tego samego co ja, pamiętajcie o tym, żeby króliki, a raczej ich statuetki i miejsce, gdzie króliki już zmienione będą wpadać, osłonić jak najlepiej. Naprawdę, przyłóżcie się do tego, chrońcie je bardziej niż siebie samego, bo jeśli króliki umrą, to wy też prędzej czy później. Nie, żebym o tym wiedział czy coś. Hojki, których wykorzystałem do wejścia do świątyni dżunglowej, działają także na pociski. Jeśli strzelimy pociskiem w platformę, która jest zmłotkowana jako schodek, to pocisk przeleci na drugą stronę i to też moglibyśmy teoretycznie wykorzystać. Problem jednak jest taki, że najpierw Moonlorda trzeba jakoś ubić, zbić do niższego H P i fajnie jest mieć pielęgniarkę w środku. Jeśli chodzi o schodki, N P C też mogą przez nie przejść. Jest to dosyć poważny problem, o którym się przekonałem, ale o tym też później. Z pytań, które na pewno padną. Dlaczego nie stałem na target dummy podczas walki z Moonlordem? Jest to jedyny boss, na którego ta taktyka nie działa. Jego iframe'y, czyli czas, kiedy nie możemy dostać hita po dostaniu hita od, e, czegokolwiek, są osobne. Oznacza to mniej więcej tyle, że w tym samym czasie mogłabym nie rypnąć i Wywerna, i na przykład Moonlord, i damage i tak bym dostał. Moonlord nic by sobie nie zrobił z tego, że moja postać miga i tak dalej, i tak dalej. Dostaję damage, to dostaję.
Nie oznacza to jednak, że target dummy są kompletnie bezużyteczne. Jasne, przydają się na kultyście, bo fajnie na nim też nie umrzeć, a jednak strzela piorunkami, które trochę zadają. Kukiełki mają jednak lepsze zastosowanie. One także blokują miejsca spawnów. Kukły dzielą się na to, co widzimy na ekranie i na duszki, które faktycznie jako one same w sobie dostają damage i pokazują to jako ładne cyferki. Idzie to fajnie w parze ze statuetkami królików, ponieważ króliki dość ciężko odliczyć, a możemy po prostu zablokować miejsca, w których mogłyby zrespić się króliki za pomocą target dummy i potem po prostu je zwolnić. Moon Lord sam w sobie zajmuje cztery miejsca spawnu, więc jeśli dokładnie tyle zostawimy za pomocą target dummych, to mamy tylko i wyłącznie Moonlorda i nawet podczas walki z nim nie zrespią się jego oka z rąk. Sprawi to, że walka będzie tylko łatwiejsza. Bez małych laserków, bez żadnych pocisków, Moon Lord, kiedy zabijemy jego trzy oka, zostanie całkowicie bezbronny i właśnie do tego dążę. Poznać, że jesteśmy całkowicie gotowi, możemy po tym, że króliki przestają się respić. Statuetki niby stoją, niby timer jest włączony, ale żadne nowe króliki się nie pojawiają. Jest to moment, kiedy jeśli mamy target dummy zostawione tak w sam raz na to, żeby Moon Lord się pojawił, możemy bić kultystę. Moim błędem tutaj, największym, ale nie jedynym, była przede wszystkim zuchwałość. Pomyślałem, że mam pudełko, więc nie będę potrzebował pielęgniarki, po co mi ona? Moon Lord strzela jednak pociskami, niektórymi, które przechodzą przez ściany i jeśli unikamy dobrze, jasne, mogłoby się udać, ale nie jestem aż taki dobry, więc skończyło się to jak się skończyło. Na próbę numer dwa zaprosiłem do domu pielęgniarkę i włączyłem autopauzę. Do tego trzeba być na singlu, pamiętajcie, jak kopiowaliście itemy, no to przejdźcie na singla. Moim błędem tutaj było zostawienie tych chojków, przez które pielęgniarka mogła wyjść, kiedy dostawała knockback albo się bała. No i skończyło się na tym, że ona została sama w polu, a ja biedny w domku bez żadnego leczenia. Tego też nie róbcie. Jasne, mogłem strzelać chlorofajtowym shotbowem i jest on lepszy, jeśli chodzi o D P S od Dedalus Stormbowa, ale ten drugi jest o wiele bardziej bezpieczny. Możemy po prostu siedzieć w domku bez żadnych problemów i strzelać do Moonlorda z naszego bezpiecznego, malutkiego kącika z pielęgniarką. Zapytacie też pewnie, po co pokazuję wam moje faile. Jako przestrogę. Wiem, że są osoby, które próbują tego samego co ja i naprawdę mi się to podoba. Jasne, jest to fajne, ale nie chcę, żebyście popełniali te same błędy co ja, a z nieuwagi moglibyście takich drobnostek nie zauważyć. Dzięki temu, że specjalnie zwracam na nie uwagę, macie łatwiej. A gracze, którzy po prostu oglądają, mogą dowiedzieć się więcej na temat Terrarii, bossów i tego, jak głupim można być. Z dwojga złego przynajmniej na początku lepiej mieć więcej slotów na N P C wolnych niż mniej. Jeśli w momencie, kiedy Moon Lord ma przyjść, będziecie mieli mniej niż cztery sloty na N P C-ów, komunikat pokaże się, Moon Lord przychodzi, bla bla bla, no ale jego tak naprawdę nie ma. Tego nie chcemy, prawda? Na kultystę trzeba troszkę czekać, jest to ciut niewygodne. Pamiętajcie jednak o tym, żeby włączyć statuetkę królików, kiedy bijecie już Moonlorda, kiedy faktycznie macie go na talerzu, bo jeśli przeliczyliście źle spawny i prawdziwe oko Cthulhu wam się przyzwie, no to też jesteście lekko w pupie.
W finalnej wersji walki przed dobiciem jednej ręki dwa razy upewniłem się, czy na pewno sloty są zajęte i czy na pewno żaden królik więcej mi się nie zrespi. I tak, jest to naprawdę ważne, będę wam to przypominał, bo jeśli True Eye of Cthulhu się zrespi, jest to problem, tak? Jest to problem. Na naszej glitchowej walce na pewno nie chcemy nieśmiertelnych oczek, które strzelają pociskami potrafiącymi znieść nas na dwa strzały. Tak jak mówiłem, kiedy wykonamy wszystko dobrze, zablokujemy wszystkie miejsca spawnów i Moon Lord nie zrespi swoich True Eye of Cthulhu, jest tak naprawdę bezbronny po ubiciu jego trzech oczek. Gdy zostało mu tylko otwarte serce, możemy stanąć sobie z naszym Moonlordem i, nie wiem, pójść sobie zrobić kanapkę albo zumpkę chińską. Tak, jest na tyle banalny, że ja sam stanąłem sobie po prostu i zacząłem robić platformę, żeby bicie serca jakkolwiek ładnie wyglądało. Moon Lord bez oczu na rękach, lewej, prawej i na czole, jest łatwiejszy niż zabicie dwóch slime'ów na początku hard mode'a na ekspercie. Zostaje tylko drobne strzelanie, uważajcie, żeby nie awczeć, kiedy faktycznie nie ma fulla, bo jednak wykrada nam życie. Nie zadaje to damage'a, ale Moon Lord się leczy i można trochę sobie przeciągnąć walkę, jeśli faktycznie będziecie się ubijać. Lepiej tego nie robić, po prostu róbcie swoje i tyle. Wow, to było łatwe. Treasure bag złapany i w końcu mogę wyżyć się na króliczkach. Niestety, te crimsonowe, koruptowe, cokolwiek macie na świecie, znikają, jeśli wyjdziecie poza ekran, dlatego trzymałem je tak blisko siebie. Lepiej, żeby nie zniknęły, kiedy na przykład walczymy i zrobimy, nie wiem, jakiś poważniejszy unik między oczkami, kiedy siedzimy w naszym boksie. Czas też na powrót na multiplayer. Użyję kilku ostatnich glitch na tej serii, żeby po prostu pochwalić się moim uzbrojeniem i osiągnąć coś, za co było mocno banowane na serwerach typu Terracite. Jeszcze raz dzięki Mangetsu za pokazanie mi glitcha, o którym sam nie wiedziałem. Ten z wrzucaniem itemu do skrzynki na multi i klikaniu Alt F cztery. Gdyby nie to, ominęłoby mnie sporo fajnej zabawy. Parę potek i musiałbym bić Moonlorda drugi raz. Z dwoma bugami mogę zrobić wszystko, a we wszystko kryje się głównie skopiowanie ich w nieskończoność i dosyć satysfakcjonujący opening. Pomyśleć, że człowiek po tylu latach stał się czymś, co tak bardzo próbował zniszczyć. Tak, to ja, administrator, człowiek anty-cheat. Sława zmienia ludzi. Wygląda na to, że to już koniec serii Glitcharria. Nagrywało mi się to bardzo przyjemnie, dziękuję osobom wymienionym wcześniej, dziękuję wam oglądającym za to, że oglądacie to, także tym, którzy po prostu zobaczyli Moon Lord i kliknęli, bo Moon Lord. Dziękuję także sobie za to, że chciało mi się to nagrywać, a jak dla mnie, biorąc pod uwagę dwuletnie przerwy, to jest to rzadkość. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, napiszcie w komentarzach, chętnie odpowiem. Szczegóły dotyczące taktyk i tak dalej, lubię pomagać ludziom, więc wam chętnie pomogę, pod warunkiem, że jesteście ludźmi. Dzięki, że byliście ze mną tak długo, dzięki za dziewięć tysięcy widzów, dzięki za wspieranie, dzięki za wejście na Discorda, link w opisie i ja byłem Xplay i tyle. Żegnam.